Siemano, tutaj Fitter i witam was w kolejnym odcinku ze Skywarsów.
I always get this funny feeling every time you come around.
Widzimy się na arenie.
It's like I'm walking on the ceiling, both feet off the ground. And it's alright to feel so left upside down, like I'm losing my head. 'Cause I
Okej, wystartowaliśmy, trochę się spóźniłem z nagrywaniem, ale y, już jest wszystko w porządku, myślę, że się nagrywa. Tak, nagrywa się. No i na samym początku mam wam do przekazania parę informacji. Pierwszą jest taka, że jest dzisiaj odcinek, jest piątek, jutro jest odcinek, jest sobota i pojut... nie, i w środę jest odcinek, ponieważ mam wolne. To macie taki maraton trochę z odcinkami. No i myślę, że kolejnym odcinkiem będzie już jakaś inna gierka niż Minecraft, a Minecraft pojawi się w, w co? W środę. Klepiemy gościa. Pięknie zdedał. Klatę mamy tutaj z niego. Lecimy, lecimy, lecimy. Li... Liliuszek jakiś. Ło, podpaliłem się. Nie, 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 nie. Zgaszę się. I wracamy na naszą wyspę. Zjem sobie jabłuszko. Spróbuję taktycznie. O! Jaka szkoda, Liliuszek. Zdedałeś. No i zacząłem także grać na Craft Gamesach. Jak widzicie. Albo nie, nie widzicie, <laughs> bo nie widzicie moich monet. Na Skywarsach dopiero zacząłem i mam... Ojeju, pięćdziesiąt siedem monet. Znowu zrobiłem coś, co nie trzeba, bo mam bliżej teraz... No jakby nie mam kucenia na shifcie, jak wcześniej miałem, tylko teraz mam kucenie na alcie, ponieważ tak mi jest po prostu bliżej. I nie mam niektórych klawiszy zbindowanych, to słabo. O, tam był koleś, widziałem go. O, lecimy do niego. Dobra, jesteśmy tutaj już koło tego kolesia. Spróbujemy go tam zrzucić. Oj, nie pykło coś. Lecimy na górę. No kurczę, koleś, nie strzelaj tymi śnieżkami. O, też sobie go postrzelamy, albo wrócimy się. I spokojnie to sobie zawalczymy na tej wyspie. Zjebrefa. No koleś, chodź. I klepa. I wygraliśmy tą... Ło, zleciałem, ale dobra, wygraliśmy tą arenę. No to widzimy się na kolejnej. Dobrze, jesteśmy na przedostatniej arenie na, tej odcin- na tym odcinku. Trafiła nam się neterowa mapka. Zbieramy skrzyneczki. Nic ciekawego, tylko hełmik i... Ło, jakiś tu lag był. Nieważne, tylko hełmik i złoty mieczyk. Tutaj chyba nie ma, nie jest skrzyneczka. Dawno nie grałem na tej mapce. Hop, hop, hop. I cały ekwipunek mamy, ślicznie. Znowu ten koleś, z którym walczyliśmy w poprzedniej rundzie.
Ojdź. Teraz nie mamy go za bardzo czym zepchnąć. O, tu jeszcze jest skrzynka. Tak, tu jeszcze jest skrzyneczka. Dobrze, że się na tego kolesia popatrzyłem, bo tak to bym mnie nie znalazł. Posegregujemy tu sobie, tak zrobię, tak, tak i tak po prostu. On tam gdzieś w górę poleciał, to myślę, że polecimy za nim. I... Aha, strzela. Dobra.
I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand.
Co za koleś? On tu jest już. Klepiemy go. No i kolejny raz wygraliśmy z nim taki pojedynek, więc mamy dwa zero. I mamy mało... A nie, mamy tutaj stack kobla, nie zauważyłem nawet. Lecimy tutaj do... Sa... Ojć. Znowu ten klawisz. Lecimy tutaj do Samuelsona jakiegoś. Tam ktoś na środeczku już jest. To chyba tam by się przydało... Oj, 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 nie strzelaj. To by się tam przydało do nich wybrać. No ja nie mam go czym zestrzelić. Kurde. Lecimy, lecimy. No już, starczy ci. Gdzie lecisz? Co za człowiek. Dobrze. Przedłużę trochę odcinek, ale myślę, że tu jakiś timelapse. No nie. Co on robi? O! Poleciał tu. Dostanie klepę, bo ja mam knoka. Pięknie zadał.
Strings the same way.
Hmm. Nie, myślałem, że następny koleś tutaj leci. Ale się przeliczyłem. Zebrał tu skrzyneczkę? Nie, zebrał i pięknie dużo budulca mamy. Zostały jeszcze tylko dwie osoby. Hmm, gdzie są? Środek nie ma. Tutaj też ich nie ma. Myślę, że zrobię cięcie i zobaczymy się, jak dojdę do jakiejś osoby.
I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe
Oj, kurczę, zlecieliśmy. No dobrze, trudno. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Widzimy się na kolejnej mapce. Okej, znajdujemy się na ostatniej mapce w tym odcinku. Strasznie nie lubię tej mapki, no ale jak mus to mus. Tutaj w tej skrzynce nic nie ma. I tu mamy dwie. No i też chciałem porozmawiać chwilę o tym tekstur packu, ale oczywiście zapomniałem. No i ten tekstur pack, nie wiem na ile widzów wyświet-, yy, znaczy wyświetlę. Nie wiem na ile widzów wypuszczę ten tekstur pack. Yy, no bo po prostu na razie jakoś strasznie dużo osób mnie nie ogląda. I to by było bez sensu wypuszczać jakiś tekstur pack, do którego i tak by mało osób miało dostęp.
A myślę, że całkiem dobrze mi on wyszedł. Tak nie chwaląc się. Y, No i też chciałem wam się pochwalić, że y, mam rangę Rekrut jeden, po sobie gram od czwartku. Dzisiaj jest piątek, tak, czyli od wczoraj sobie gram tutaj już na Skywars, y, zna-, znaczy na Craft Gamesach ogólnie. I no, całkiem fajnie idzie. Myślę, że jak tak będę grał, to pierwszy item stały wbiję za jakiś miesiąc. Wiem, że to całkiem długo, no ale sami wiecie, jak tu się ciężko itemki teraz wbija. Okej, możemy już skoczyć na tego gościa. Trochę, wybaczcie też, że trochę nie ogarniam, y, gdzie mam położenie tych klawiszy na klawiaturze. O, ho, ho, non knock. Non knock. Dobra, zdedał na szczęście. Ale mamy cheatera na odcinku. To jeszcze... Nie, raczej administracja tego nie ogląda. Ale mu mogę podesłać zawsze administracji. To będą mieli tutaj gościa do zbanowania. O, tu nie ma. I został jeszcze jakiś J P i samo jakoś dziwnie pisane. Takim pokemonowym językiem ge-, wręcz. I właśnie, najprawdopodobniej macie taki spoiler. Ci, którzy dotrwali do tego momentu odcinka, możecie napisać w komentarzu kiełbasa na przykład. I <laughs> macie spoiler, że gierką, która pojawi się jutro, będą Pokemony. Jeszcze nie wiem jaka część, ale na pewno będą to Pokemony. Y, no i chyba tyle chciałem... Aha! Włączył mi się guzik od... No dobra, trudno. To już wszystko w tym odcinku. Oceniajcie, komentujcie, subujcie. Cześć i czołem. Pa!